Kamera w zapisie i akcja, lecimy. I spróbuj mi tego kurna nie puścić.
Puder. Puder. Jak zwykle. Potem się skoloryzuje.
Gdzie jesteś, kiedy nie ma cię? Kto teraz zastępuje mnie? Komu bramy chcesz otworzyć swoje, zostawiając nas we mgle? Ja nie wierzę, że nie kochasz mnie.
My jak rejs nakręcimy, improwizowany i fajny, zajebisty, kultowy po prostu.
Dotkniemy razem nieba. Zaufaj mi jeszcze raz.
Mamy to!
Nadchodzi przyszły lepszy czas, kiedy w naszym życiu nie zabraknie nam siebie. Zaufaj mi jeszcze raz. Nadchodzi przyszły lepszy czas, kiedy w naszym życiu nie zabraknie nam siebie.
Okej, i cześć. Włosy zaraz wyschną.
Jeszcze szarpnięcie do tyłu. Dra.
Potrzeba. Zobaczysz, że to inny ja. Ty nowe też oblicze.
Generalnie prowadzi Irek.
Ciebie wtedy bije.
To Irek ciebie.
Proszę was, tylko nie Irek.
Potrzeba. Oh, zaufaj mi jeszcze raz. Nadchodzi przyszły lepszy czas, kiedy w naszym życiu nie zabraknie nam siebie.
Dobra, już. Jedziemy.
Zaufaj mi jeszcze raz.
Dobra. Akcja. Hamulec. Dobra.
Zaufaj mi jeszcze raz. Zaufaj mi, zaufaj mi. Zaufaj mi.
Jeszcze raz. Zaufaj mi, zaufaj mi. Zaufaj mi.
Zaufaj mi jeszcze raz.
Działa. Raz, dwa, trzy, raz. Nie naciskam, a działa. Trzeba postukać tutaj.